Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Carthii. Jak widzicie, senator jest uwięziony i jest smutny z tego powodu, więc niech wstanie. W zasadzie czemu jest smutny? Jezu, czułości mu brakuje. Wstawaj. Ocena kiepska. O nie, piątkowa uczennica, a wiecie co? O, ona będzie miała urodziny, więc nie będzie już szła do szkoły. Będzie dalej piątkową uczennicą. Zabawne, prawda? Ej, nie drap. Nie drap. Niestety musimy wygłosić mowę. A nie, nie. No cóż, dobra, spoko. A, możesz mu dać jedzenie w sumie. A to możemy sprzedać już. I możesz też coś namalować. Pejzaż na przykład. Mamy w ogóle strasznie dużo kaski już, nie? W sensie strasznie dużo to może mocne słowo, ale trochę tej kasy mamy. Zamówimy sobie nasionka. Niech ona sobie namaluje, zwłaszcza że jest zainspirowana, co mnie akurat bardzo cieszy. O kurczę, dobra. Przefiltrujemy sobie przydatność w ogrodnictwie. I teraz tak, to rośnie cały rok. To sobie ładnie wszystko zasadzimy. Ja to wystawię, co da się posadzić i do Was wracam. Dobra, mamy już wszystkie roślinki. Ja wystawiłam wszystkie roślinki, resztę sprzedamy. Bo w sumie stwierdzam, że no najwyżej nie wyrosną, nie? Ale chcę, żeby już tutaj wszystkie były, chociaż nam się tu w ogóle na tej parceli za dużo nie zmieści, prawda? Najwyżej zrobimy sobie szklarnię podziemną. Jak... No chociaż nie zrobimy, bo nie wiem, najwyżej się przeprowadzimy, bo mówię, mi się tutaj nie podoba strasznie. Okej. Może możemy coś stworzyć w ogóle. Tak, możemy. Krzesło do salonu, kurczę. No ja bym chciała w sumie krzesło do salonu. Może takie w takim zwykłym kolorze, bo tak jak mówiłam, raczej chyba nie będę chciała kolorowych rzeczy. Okej, i mamy krzesło do salonu, fantastycznie. Możesz też zrobić rzeźbę konika. Zobaczcie, jaki elegancki fotel stoi. <laughs> Już ją kładę spać, tylko chciałam sprawdzić, jaki mebel. Donica ogrodowa, stołek barowy, rozsadnik ogrodowy. Super. To znaczy to tak na scenę, ale stołek barowy? No nie mamy baru, ale dobrze, że już można robić meble, bo przy okazji ona będzie mogła zrobić w końcu coś, nie wiem, może łazienkę sobie lepszą, chociaż nie wiem, czy to będzie miało lepsze staty. Tak się zastanawiam nad tym, czy będziemy dalej brnąć w to w taki sposób, jaki tutaj widzicie. Dobra, jest torcik. Wygląda obrzydliwie. Wygląda ohydnie. O nie, to może być kłopotliwe. Jezu, kto to jest? Ja zapłaciłam rachunki, jestem pewna. O, tak. Kto to jest? Kto to jest?
Miłośnik teorii spiskowych. A dlaczego tu jesteś? Przyjazne powitanie. Okej. Paranoik. Ona też jest paranoikiem. Bardzo się teraz przyjaźnią. <laughs> Ale, bo to jest Erwin, ale... A czemu on sobie tak tutaj wlazł? W sensie, dobra, ziomeczku, fajnie. Fajnie, że jesteś naszym nowym przyjacielem. W ogóle Carthia, jak na to, że ona się tak zaprzyjaźnia ze wszystkimi, to jest bardzo... O, fuck. Dobra, to potem. Jest bardzo samotna. Nie wiem, czy to zauważyliście. O, jaka ładna. Jaka szczęśliwa. Dobra. W każdym razie bierzemy teraz ten tort do wyposażenia. Ten też se tu wlazł. Czy to jest jakieś, nie wiem... Przyjazne powitanie? Nie, no wyprowadzimy się stąd zaraz, nie? I nie mogę z tego, że oni sobie tutaj tak włażą. Włażą jak do siebie. Jeszcze jakiś, tak nie wiem.
Doso.
Ale zobaczcie, z nim mamy tak ten, a z nim no... <laughs> Ziomeczku, jak ty jesteś naszą bratnią duszą prawie. Bierzemy sobie ten torcik. My wiemy jak... Ja wiem, jak spędzimy te urodziny. Dobra, dzieciaki się w ogóle rozbiegły. A ja bym chciała sobie usiąść na przykład o przy tym stoliku i sobie tutaj o. Teraz dodaj świeczki. Zdobyto styl życia. Jesteśmy towarzyską simką. Jej! <laughs> Dobrze. O nie, będziemy... A nie, myślałam, że będziemy jak wieśniaczek ubrani. Myślę, że jej wybierzemy... Ona jest w sumie szalona jak jej matka. <laughs> Więc wybrałabym jej tą szaloną, tylko niezrównoważoną? Chyba niezrównoważona, prawda? Dobra.
Huh.
Okej, dobra. To... Zapakuj na wynos razem. Weź kawałek, niech se każdy dziabnie.
Kira.
O, prezent dostaniemy od Mony. Od młody i od młodego, no. Ej, ona dziwnie wygląda. <laughs> Zaraz wejdziemy do kasa i zobaczymy. Zobaczcie.
Bima! Ah!
Lol, jakąś taką ma brudkę. Dobrze spędzać z tobą czas. No spoko, fajnie. Dobra, po urodzinach. Fajnie było, idziemy na chatę w sumie. O nie! O nie! <laughs> Zobaczcie, jak ona wygląda. Idziemy do kasa na szybko. Ej, to wygląda strasznie. Co jej się stało? Bo ona wcześniej miała bardziej... Nie, no nawet nie. Co jej się stało? No nie.
A jakby jej skina nałożyć? Nie, to nic nie zmieni. Carthia, nie, co się z tobą stało? Oczy jej się jakoś po... Co jest? Wygląda fatalnie, bo Kahir wygląda normalnie, a ona... Co jak Carthia będzie miała kompleksy przez swój wygląd i się zmieni? W swój ten? Bo ja nie mogę po prostu, nie? Jakby jej tak ogarnąć. Jakiś ładny wygląd. Oj, Carthia. Wiecie co? Ja nie mogę po prostu. Wygląda strasznie, jakoś ją to tak tu ściachało. Do tego stopnia, że chyba będziemy chodzić w przebraniu. Chociaż nie wiem. Nie mogę, senator się jeszcze nas przestraszy. Adam nie będzie chciał z nami być. Nie no, przesadzam, ale wygląda to fatalnie. Aż mi się grać. A ci tu dalej stoją? No nie mogę po prostu. I ten taki wkurzony. Okej. Ktoś chce kupić nasze dzieło. A nie, nie chce. Dobra, to sprzedajemy je tak, w taki sposób. I to też bym cofnęła i sprzedała tak. Bo nie chce mi się, jakoś to takie za dużo tego czekania. Siema Lilith. Możemy ją uprzejmie? Przyjaźnie, dawaj. Kurczę, no cały czas to przeżywam. Wiecie co? Ja chyba jednak zrobię ten wyjątek i ona będzie chodziła w... Chociaż nie wiem. Powiedzcie mi, czy ja przesadzam? No nie mogę po prostu, nie?
Zibiwa.
Jak sobie popatrzę moją kochaną Cynthię, która nawet jak jest staruszką, to wygląda dobrze. Znaczy staruszką, <laughs> dorosłą po prostu, ale wiecie, o co chodzi. No, <laughs> teraz to będę przeżywała. Jeszcze kibel rozwaliłaś, super. Wiecie co? Ja myślę, że Carthia przejdzie gruntowną metamorfozę. Tak, bo ona jest znudzona swoim <laughs> wyglądem. Adam, jak ty na nas zareagujesz? Romantyczne... <laughs> Fuj. Dobra, możesz dać mu buzi.
Warm up.
Boma.
Shabini Jack.
Nie wiem. Bo zobaczcie, Kahir jest taki... Teraz to wygląda śmiesznie, ale... Nie wiem, co się stało, no. Trudno, dobra. Chciałabym, żeby sobie już wszyscy poszli. Ale imprezy to u nas są konkretne, nie? Pod tą chatą. Wiecie co? Ja myślę, że jako że ona jest dorosła, to może jeszcze ten ostatni raz swój przejść w taki sposób, wiecie.
Bonji.
Jak już wszyscy sobie poszli, oprócz tej Lilith, no ale ona to tam się nie liczy. A, on sobie poszedł. Dobra. Kot, słuchaj, to zostaliśmy tylko my. <laughs> Nikt nie chce z nami, a tam sobie uciekł. Pobaw się z nim wskaźnikiem. Ona jest jakaś chora.
Hmm.
Ach, dobra, nie, no zostaniemy tak, ale przykro mi, wiecie co? Przykro mi, że tak się stało. Może teraz znajdować rzadkie części i tworzyć kilka nowych rzeźb, ale to... Co? Co? Mieszkanie osobne jest powodem spięć między simem o imieniu Adam. Aha. To nieźle. Dobrze, jak on chce, to spoko, możemy sobie... O, to taki stołek, spoko. Teraz się zdenerwowałam. Przeprowadzimy sobie poważną rozmowę. To jest jabłoń, tak? Dobra. Przeprowadzimy sobie poważną rozmowę.
Ah. <laughs>
Przyjaciel ogrodowy?
Grashu Bafweed. Oh.
Co ty zrobiłaś? Mam jakieś dekoracyjne talerze. Czy my je dostaliśmy, czy co? O, to możemy wsadzić jeszcze tutaj. Prześpimy się chwilę i sobie pogadamy wtedy. No, teraz najlepsze życzenia z okazji twoich niedawnych urodzin. Mhm. Nie. <laughs> Sorry, ale nie. Dobra. Flirciarska jesteś. To weź skorzystaj po tym i idziemy sobie porozmawiać. Wproś się do środka. Mhm. Wejdź, proszę. Co tam? Pokuś go trochę, zobaczymy, czy w jakim on tam jest stanie.
Hmm?
Yano.
<laughs> Jak przyszła.
Oh.
No ja sobie nie życzę takiego czegoś. No okażemy mu wdzięczność, oczywiście.
<laughs>
Umfra?
Oh, so dork. Honka Kuli.
Co?
Oh, no.
Co się dzieje? Wiesz co? Wspaniale było spędzić czas z tobą. Będzie co wspominać i z pewnością czeka nas jeszcze wiele wspaniałych innych chwil. Nie mam co do tego wątpliwości. Ale czemu to spada? No dobra. Sprawdźmy, czy to zadziała. No, dobra. Spoko. Biedna Carthia. Tak, taka zakompleksiona, a ten jeszcze tak to mi się nie spodobało. Zobaczymy, jak to dalej. Jak to dalej się potoczy. Mówisz, że nie mieszkanie razem cię jakoś boli. To może sobie zamieszkamy razem, tylko wiecie co? Ja go najpierw przeprowadzę do nich do domu i wtedy dopiero zaprosimy go do mieszkania razem. Co ona ma z włosami? A, nie, to tak wygląda, jak ona, widzicie, jakby miała różowe końcówki, ale ładnie to nawet wygląda. Nie jestem do końca zadowolona z tego, jak to tutaj przebiegło. Taki na przykład Erwin był dla nas dużo bardziej miły. <laughs> Czyż nie? Dobra, w każdym razie nie wiem. Nie wiem, nie, przemyślimy to, dajcie mi znać, co robimy z tym Adamem. Bo ja to tak fabularnie poprowadziła tak, że Carthia poczuła się troszkę zakompleksiona i bała się, że straci Adama, więc podjęła taką pochopną decyzję co do Barabara z Adamem i to pierwsze to też warto wziąć pod uwagę i czuję się jakoś tak nie do końca, ja wiem, że ona tu ma, że nie, no w sumie nie ma, że jakoś ultra spoko, nie? Tylko, znaczy, no mam, ale no wiecie, o co mi chodzi. Ale to, że nam to tak spadło, taki on jest, powiem szczerze, tak jakby się na nas obraził, że nie chcemy z nim tu zamieszkać. Wiecie, o co chodzi, nie? Strasznie dziwnie ta Carthia wygląda, ale dobra, w każdym razie weź sobie tu usiądź, albo nie, weź sobie, zrób mebel, lustro, o, bo nie mamy lustra. Rób lustro, a ja mam do was parę takich organizacyjnych rzeczy, bo będziemy już kończyć. Po pierwsze, co sądzicie o tym całym zdarzeniu, które miało miejsce z Adamem, czyli tak jak wcześniej mówiłam?
Uh-huh. Sibiwa. Mubas?
Po drugie, co sądzicie o tym kartiowym...
Ah.
O, co? Dobra, chcę pieniążki.
To zmienia postać rzeczy. Czy Carthia jest materialistką? Jest trochę szalona. Stwierdzę sobie, okej. Okej, chcemy pieniążki. I zawrzemy. O, nerwus. Ty to jesteś cwaniak. Chciałem, żeby... Poczekajcie, bo wiecie co? Ja bym chciała, żeby Carthia nie chodziła do pracy, żeby ona swoje robiła rzeczy i tak dalej. Ale mam taką obawę, że taka seria może być delikatnie nudna. Więc nie wiem, czy jakby nie zrezygnujemy z tej koncepcji na rzecz normalnej rozgrywki, tylko faktycznie Carthia nie będzie pracowała, wiecie? Bo mam takie poczucie, że to jeden odcinek nie będzie się różnił od drugiego. Wiecie, o co mi chodzi, że te kamienie milowe, które przechodzimy, nie są zbyt takie atrakcyjne do oglądania. Tak bym to nazwała, więc wiecie co? Niech przyjdzie Adam. Niech on przyjdzie. Zaraz tu będzie. Ty chcesz sobie zamieszkać razem? Dobrze, to sobie zamieszkamy. Ale jak ten hajs nam wleci? Trudno. Jest bogaty, to wleci nam hajs. Tak o. Wiecie, o co chodzi. Zmieniamy koncepcję, będzie to bardziej fabularne. Tak mi jakoś naszło. Tak włączyłam tę grę i tak sobie myślałam, nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale tak o, najwyżej powiedzie, to było nudne, no ta Carthia i tak się nie oglądała, więc może to zadziała na plus. No okej, w porządku i Carthia zmienia twarz. Przykro mi, ale zmienia. Okej, o, jednak troszkę więcej tych pieniędzy. A, bo jeszcze nam, a nie, jeszcze nam wpadnie hajs. Wy to czujecie? Pocałunek z pasją. Zobaczymy, jak to tu teraz z jego strony wygląda. Myślałam, że nas może troszkę pozdradzał, ale tak prawdę mówiąc nie. Nic nam nie zrobił. Nieprawdopodobne. <laughs> Jestem w szoku. Dobra. Tak, chcę pogadać. Czemu Kahir dzwonisz do nas akurat teraz? <laughs> Kahir rozsiał pikantne plotki na temat Simki o imieniu Mona, czyli na temat swojej córki. To nieźle. No to oświadczaj się, chamie. Musimy się szybko hajtnąć. Dobra.
Hey, Lurfy Baba.
Spoko.
Gunapata.
Co? Nie wiem, co tu się wydarzyło. Zaręczają się. No dobra. To myślę, że przyszedł też czas, żeby się hajtnąć. Zrobimy to wszystko w tym odcinku, tak? O, całkowita zmiana. Także tylko czy... Poczekajcie. <laughs> Poczekajcie znowu. Okej, wprowadzę was w mój plan. Erwin przyszedł dzisiaj do Carthii poinformować się o tym, a ona jest paranoiczką, więc jakby w to uwierzyła, że obserwują ją, że obserwują wszystkich kosmitów. W sensie, wiecie, ci technicy, zapylacze.
Obserwują wszystkich kosmitów, których właśnie tutaj jakby wiecie sobie stworzyli na tej ziemi. I między innymi obserwują Carthię i że Carthia ma uważać. I dlatego ona się z nim tak zaprzyjaźniła, ponieważ ona mu w to totalnie uwierzyła, jest mu bardzo wdzięczna. I przez to Carthia chce zmienić się jakby, w sensie wiecie, przywdziać swoje przebranie. Poza tym chciałam wam jeszcze tylko powiedzieć, że to przebranie jest naprawdę ładne. W sensie ona naprawdę ładna simka się wygenerowała, tak bym powiedziała. Nie wiem, czy to jest z genów Cyntii, czy tak randomowo się generuje, ale jest naprawdę bardzo ładna. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Cartii to bardzo w grę, bo ona się czuje trochę nie do końca komfortowo w tej swojej zielonej skórze. Wiecie, o co chodzi. Ona jest taka, no jej to nie do końca jednak pasuje. Oczywiście na swojej imprezie urodzinowej ostrzegła Kahira o zaistniałej sytuacji, ale Kahir stwierdził, że on to ma w sumie w dupie i on nie ma zamiaru się ukrywać, a tym bardziej nie ma zamiaru ukrywać Mony. Więc, no i teraz też Luny, ale Luna jest chyba człowiekiem, z tego co mi się wydaje, tylko po prostu jest zieloniutka. No i Carthia stwierdziła, no dobra, okej. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga, Carthia bardzo kocha Adama, ale no Adam bardzo by chciał się hajtnąć z nią. Chcą już jakby sobie życie ułożyć i tak dalej. W sensie on by bardzo chciał. Carthia też chce, tylko ona jest taka, wiecie o co chodzi, nie? No i poza tym Carthia czułaby się bardzo niekomfortowo, tego ona się najbardziej obawiała, bo ona chciałaby się związać z Adamem, ale ona bardzo się obawiała tego, że wiecie, że on finansowo włoży wszystko w ten związek, a ona tak w zasadzie wejdzie z niczym. A ona ma takie podejście, że ona by nie chciała, wiecie, być czyimś pracownikiem. Po prostu nie chce pracować, nie chce chodzić do pracy, chce zarabiać pieniądze w inny sposób. No i już myślała, że się nie uda, ale los się do niej uśmiechnął w postaci Nerwusa. No Nerwus to jest po prostu... On mi cało... Wiecie, kamień z serca mi spadł dosłownie, bo... Rena. Ojejku, Rena urosła i nie ma włosów. Bo okazuje się, że jest jakiś spadek i że mamy się hajtnąć. I Carthia stwierdziła, no dobra, no to ja wtedy ty wniosłeś swój hajs, ja wniosę swój hajs i git, jest spoko, możemy sobie zamieszkać razem w luksusie. A poza tym co do tego jej, wiecie, że ona będzie wszystko wytwarzała i tak dalej, no to tak jak mówię, nieoficjalnie to powiem wam szczerze, że myślałam, że po prostu ta seria będzie ciekawsza. Ja widzę, że te odcinki się średnio oglądają i mnie to wcale nie dziwi, bo tak w zasadzie nic tam się za bardzo nie zmienia, więc w sensie między jednym odcinkiem a drugim i cały czas Carthia siedzi sama i siedzi, i siedzi i ledwo żyje. I nie bardzo widzę, żeby to kiedykolwiek się miało zmienić. Więc to nie za bardzo się ogląda. Ja to kumam. Gra się jeszcze w miarę spoko, ale oglądać no nie ma w tym moim zdaniem nic ciekawego.
Niestety. Więc z nieba mi spadła ta cała sytuacja, jaka ja jestem wdzięczna losowi, że ja nie muszę sobie, wiecie, tu się fabuła sama nałożyła na ten Ernie i jeszcze Carthia zmieni nazwisko, więc już ciężej będzie ją obserwować, w sensie powiedzmy. No i to jest nieoficjalnie, a oficjalnie to też Carthia, wiecie, jako nastolatka miała taki moment buntu, ale już się skończyła, już nie ma buntu, więc tak to wygląda. I powiem wam szczerze, że spoko, ta rozgrywka będzie teraz w miarę normalna. Zobaczymy, jak teraz się przyjmie. Jak się przyjmie i wam się spodoba, ona będzie taka cyntiowata, ale trochę bardziej fabularna, tak sobie wymyśliłam. Więc w sensie więcej będzie tam intryg i tak dalej. Tak to sobie ułożyłam w głowie, ale to mówię, to nieoficjalnie to wszystko. Więc tak to mniej więcej będzie wyglądało. Jeśli się to wam spodoba, no to będą takie odcinki, jeśli nie, no to po prostu pozostaniemy przy tym Not So Berry, przynajmniej szybciej zrobimy to wyzwanie. Także będąc z wami szczera, tak to będzie wyglądało. Teraz wam coś pokażę. Kurczę. Ona się bogactwem, masakra. Zamaskuj się. Carthia. Biedactwo.
Oh.
Ooh, M.
No powiedzcie, czy ona nie jest piękna. W sensie, no dobra, to nie jest najwspanialsza poza na świecie.
Lorna.
Gaffa. Bimois.
Ale ona jest tak śliczna. No, jest piękna. I teraz pozostaje nam wziąć szybki ślub. Po prostu taki o szybki ślub. Pewnie reszta jest dosyć zdziwiona, ale to jest Carthia. Wiecie, skin się zmienił. O, teraz możecie jej twarz zobaczyć. Piękna, nie? No i ale Cyntia jaka dumna. <laughs> Chciałam wam tylko pokazać, że zobaczcie, jak oni słodko sobie stoją, <laughs> jak się cieszą. <laughs> Ultra słodziaki, co?
Arab.
Hey.
Piftra boy. Snares. Kisras Booba. Prince
Jej, petardy!
Oh, you're now.
Jest kotek! <laughs>
New play.
No, i to tyle. Są sobie małżeństwem, elegancko. Mogą sobie teraz poglądać petardy.
Oh, Shimu Barb.
Możesz ucałować swoją mamę.
Gown him.
Nie no, nawet fajnie. Ja jestem zadowolona. Wiem, że wyszło chaotycznie dosyć, ale no chciałam to wszystko pomieścić w jednym odcinku, a nie się jeszcze rozbijać na inne.
Wow.
Ja się zastanawiam, co z tym hajsem.
Rinshu. Quetzal Pla.
Gorzej jak Nerwus współpracował z Adamem i nas po prostu podpuścił. I wcześniej też Adam jest cwany, bym tak powiedziała. Padła gwiazda. Spoko, my sobie damy radę. Ale generalnie powiem Wam tak. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek. Ja wiem, że taki dosyć jest, no mówię, chaotyczny i trochę niespodziewany, ale tak czasami musi być, po prostu. <laughs> Po prostu tak to wytłumaczę, tak musiało być i jest git, ja jestem zadowolona. Także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Szczególnie zapraszam Was do komentowania, ale też do oceniania i subskrybowania na Instagrama, na grupę, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!